Za nami kolejna gala Monday Night Raw po WrestleMania 39 i naprawdę w tym tygodniu były wielkie obawy względem poprzedniego tygodnia, lecz moi drodzy, czy jest się czym obawiać? Na to pytanie oczywiście odpowiemy sobie w dzisiejszym odcinku oraz przedstawię wam najważniejsze informacje po ostatniej gali Monday Night Raw. Zostańcie więc do samego końca, subskrybujcie oczywiście kanał, by nie przegapić żadnego kolejnego materiału na kanale WrestleOne oraz przede wszystkim zapraszam was do dyskusji w komentarzach, bo na tym zależy mi najbardziej. Zostawcie też polubienie pod tym filmem, by zyskał on jak największy zasięg i przechodzimy już do głównego tematu. Przede wszystkim na początku powiedzmy sobie o kluczowej rzeczy, którą jest to, że Vince McMahon nie był obecny podczas gali Monday Night Raw i Jezu, jak dobrze tą informację było usłyszeć i jak dobrze tą informację jest wam teraz przekazać. Po tym, co wydarzyło się w ostatnim tygodniu na gali Monday Night Raw, gdzie Vince McMahon jeszcze w trakcie trwania gali zaczął wprowadzać swoje zmiany i tak dalej, i tak dalej, naprawdę wiele osób obawiało się galą Monday Night Raw z tego tygodnia, ale szczerze nie ma się czym obawiać, ponieważ ta gala wypadła naprawdę bardzo dobrze. O tym świadczą pozytywne opinie internautów, o tym świadczą pozytywne opinie widzów, którzy byli na arenie, a także ocena na Cage Matchu, która wynosi 7,8. I jak najbardziej, słuchajcie, zgadzam się z tą oceną, ponieważ ta gala naprawdę była przyjemna. Dostaliśmy co prawda tylko 6 pojedynków, ale za to jakich pojedynków i jak dobrze zbudowanych. Vince'a McMahona nie było, Vince McMahon nie wprowadził żadnych zmian do skryptu gali Monday Night Raw. Co prawda, skrypt został do Vince'a McMahona wysłany, natomiast on nie wprowadził żadnych kluczowych zmian i to jest już duży plus. Natomiast nie wszystko podczas tej gali wypadło zgodnie z planem i ze wszystkiego federacja mogła być zadowolona, ponieważ pojawiły się problemy z dotarciem zawodników na arenę, ponoć nawet połowa rosteru nie była obecna podczas gali Monday Night Raw, bądź się bardzo mocno spóźniła, a wszystko to w związku z jakimś utrudnieniem ruchu w Stanach Zjednoczonych, a dokładniej z przejazdem do Seattle, czyli tam, gdzie odbywała się Raw. W związku z tym, że niektórzy zawodnicy nie zdołali dotrzeć na arenę, Hunter musiał wprowadzić pewne zmiany jeszcze w trakcie trwania nawet samej gali. I jak widzimy, Triple H zdecydowanie lepiej poradził sobie z taką sytuacją wprowadzenia zmian na ostatni moment, niż zrobił to w zeszłym tygodniu Vince McMahon. Na galę Raw była zapowiadana taka walka jak m.in. Matt Riddle kontra The Miz, która oczywiście się nie odbyła, w związku z tym, że Matt Riddle nie dojechał na arenę, a w zasadzie dotarł na nią dopiero pod sam koniec show, ale o tym powiemy sobie nieco później, bo był on co prawda w WWE TV. Z kolei The Miza nie było w ogóle na gali Monday Night Raw, ponieważ nie mógł tam dojechać. Nieobecny był również Damien Priest, który miał wygłosić pewne promo do Bad Bunny'ego oraz problemy z dotarciem miała również Bianca Belair. Tych problemów i zmian było na pewno dużo więcej, natomiast to są takie kluczowe, o których już mówi się w sieci, a i pewnie kolejne informacje będą cały czas do nas napływać. Co do gali Monday Night Raw, to otworzyliśmy ją walką Finn Balor kontra Rey Mysterio, z której zwycięsko wyszedł Balor. Walka trwała prawie 14 minut i był to naprawdę bardzo mocny opener gali Monday Night Raw, ale jeszcze bardziej chyba w tym wszystkim powinien cieszyć fakt, że Finn Balor mógł już stoczyć walkę po tym, jak oberwał drabiną na WrestleMania 39 i jak wyglądała jego głowa, a o tym mówiliśmy w poprzednich odcinkach. Oczywiście nie zabrakło kontynuowania story na linii Dominik Mysterio, Rey Mysterio i jak widzimy, cały czas ta rywalizacja trwa w najlepsze.
Podczas Raw poznaliśmy również nowe mistrzynie Tag Team kobiet, którymi zostały Raquel Rodriguez oraz Liv Morgan, ku uciesze wielu fanów. I dajcie w komentarzach znać, czy wy też cieszycie się z tego, że Liv sięgnęła po to mistrzostwo. Po ponad 15 minutach naprawdę dobrej walki, gdzie ja to naprawdę bardzo rzadko mówię, jeżeli mówimy o walkach kobiet, Liv i Raquel pokonały Becky Lynch oraz Trish Stratus. No właśnie, Trish Stratus, ponieważ to ona zastąpiła Litę w tym pojedynku. Przed walką Lita została zaatakowana na zapleczu i nie mogła wystąpić w tej walce. W jej miejsce wstąpiła właśnie Trish Stratus, która też teoretycznie miała pomóc Becky Lynch w tej walce, a okazało się, że te tytuły z jej powodu one przegrały i co więcej, Trish też odwróciła się od Becky Lynch i sheelturnowała się właśnie na niej. O tym mówiło się już od jakiegoś czasu, spekulowano o tym, że może mieć to miejsce na WrestleMania 39 i szczerze, oglądając to Raw, miałem wrażenie, że to jest bardziej Raw po WrestleManii niż to, co dostaliśmy tydzień temu. Na Raw byliśmy świadkami również takich walk jak Bobby Lashley kontra Bronson Reed, co naprawdę bardzo fajnie się oglądało. 10 minut dobrej bitki, aczkolwiek trochę tam pod koniec Bronson wyglądał, jakby już nie miał kondycji. Tak czy siak walka kończy się wyliczeniem pozaringowym, a to oznacza nam jedno, te story będzie kontynuowane i kto wie, być może zawalczą oni na Backlash. Bracia Usos po naprawdę ciekawej walce tag teamowej przeciwko Alpha Academy pokonali ich, natomiast członkowie Bloodline mieli swój udział jeszcze w pewnej części tej gali, ale o tym powiemy za chwilę, bo Cody Rhodes miał oczywiście ogłoszenie. Tym ogłoszeniem była jego przyszłość, a przyszłość mówi jedno, po niestety przegranej walce na WrestleMania 39 musiał się z tym pogodzić i zrobić krok naprzód. A tym kolejnym krokiem okazuje się być Brock Lesnar, który zdradził go tydzień temu na gali Monday Night Raw, a na ostatnim Raw Cody Rhodes wyzwał Brocka do walki na gali Backlash i jak się okazuje, Brock Lesnar ma być obecny za tydzień na czerwonej tygodniówce i odpowiedzieć na to wyzwanie, ale myślę, że chyba wszystko jest już tutaj jasne i tą dwójkę zobaczymy w walce na Backlash. I szczerze, całkiem ciekawie się to zapowiada, no bo walka Lesnar kontra Rhodes jako main event gali Backlash, jestem jak najbardziej za. Podczas tej gali dostaliśmy również pojedynek, który pierwotnie miał odbyć się tydzień temu. Tylko że była w nim pewna jedna, myślę, dość istotna zmiana, gdzie w tej walce Bayley zastąpiła Iyo Sky. I mowa tutaj o Triple Threat meczu, który wyłonił nam pretendentkę do Mistrzostwa Kobiet Raw, które oczywiście w posiadaniu jest Bianki Belair. Iyo Sky pokonała Michin oraz Piper Niven i jak się okazuje, a w zasadzie jak się okazało, na gali była również Bayley i to, myślę, może uspokoić większość z nas, bo wiele plotek było na temat tego, że Bayley może odejść z federacji WWE i jak się okazuje, nie, nie odejdzie, ale może coś się więcej na właśnie jej linii wydarzyć, bo była jakaś taka niemrawa w stosunku do swoich partnerek z Damage Control. Kto wie, być może szykuje się jakiś heel turn. Main eventem gali Monday Night Raw było starcie pomiędzy Solo Sikoą a Kevinem Owensem. Po wydarzeniach z ostatniego tygodnia można było się śmiało tego domyślić, ale jak się też okazuje, jeszcze do samego czasu trwania tej walki Sami Zayn oraz Matt Riddle, którzy finalnie pewnie byliby po stronie Kevina Owensa, Nawet nie zdążyli dojechać na arenę, bo były aż takie problemy z dotarciem wielu zawodników właśnie na galę Monday Night Raw. Po ponad 13 minutach naprawdę dobrej walki Solo Sikoa pokonuje Kevina Owensa, natomiast walka się na tym nie kończy, bo Bloodline, czyli Solo Sikoa i bracia Usos zaczynają atakować Owensa, ale na arenie od strony parkingu, jak też pokazały nam odbiorniki, nagle pojawia się Matt Riddle oraz Sami Zayn i biegną oni pomóc Kevinowi Owensowi. Gala Monday Night Raw kończy się nam brawlem pomiędzy jedną a drugą drużyną i szczerze oglądając zakończenie tej gali, pomyślałem sobie, że na Backlash możemy zobaczyć sześcioosobowy pojedynek tag teamowy właśnie pomiędzy tymi osobami. I dajcie w komentarzach znać, co wy o tym sądzicie, czy taką walkę byście zobaczyli, bo szczerze chyba dla obecnych mistrzów tag team nie ma żadnej innej drużyny, z którą mogliby stoczyć fajną walkę na następnej gali Premium Live Event. Zostawcie oczywiście, moi drodzy, polubienie pod tym materiałem, by zyskał on jak największy zasięg i napiszcie proszę w komentarzach, co sądzicie o Codym Rhodesie i o jego potencjalnej walce z Brockiem Lesnarem, a w zasadzie oficjalnym rzuceniu wyzwania do walki z Lesnarem na Backlash. A i swoją drogą nie wiem, czemu znowu w WWE TV zaczęto mówić o tym, że WrestleMania Backlash, a nie po prostu Backlash. W sumie jako Backlash jest to reklamowane, tak też są promowane grafiki, ale i Rhodes o tym powiedział, że WrestleMania Backlash, a jeszcze ktoś tam powiedział, więc ja nie wiem, co oni mają z tym WrestleMania Backlash, serio. <laughs> Ale nieważne, moi drodzy, ważne jest to, że naprawdę ta gala dała nam spore nadziei i pokazała, że nie wszystko stracone, bo Triple H cały czas czuwa i Triple H ma dla nas tygodniówki w rękach. A raczej powinienem powiedzieć w swoich rękach. Nieważne, ważne jest to, że jest dobrze. Dziękuję wam, moi drodzy, za obejrzenie tego odcinka, trzymajcie się i do usłyszenia już wkrótce. Cześć!